Kolejna lekcja poświęcona bardzo ważnemu elementowi na naszej stronie, mianowicie formularzowi kontaktowemu, tak żeby nasi klienci mogli szybko z nami i sprawnie się skontaktować. Zanim o tym, ja jeszcze chciałem przypomnieć tylko o linkach, które będą istotne, jeżeli chodzi o nawigację na stronie, czyli my w ustawieniach bezpośrednie odnośniki zmieniliśmy sposób nawigacji na stronie, także link nawiązuje do nazwy strony, czyli do zawartości tak naprawdę tej strony. I tutaj w stronie polityki prywatności, na przykładzie strony polityki prywatności, w tym miejscu mamy bezpośredni odnośnik i tutaj możemy zmienić też nazwę tego bezpośredniego odnośnika i on powinien nawiązywać do naszej strony polityka myślnik prywatności bez polskich znaków koniecznie. I tutaj zaktualizuj i możemy ewentualnie zmienić sobie te elementy nawigacji, co za chwilę też będziemy robić na przykładzie strony kontakt. I już w tym momencie idziemy do strony kontakt, tak? Idziemy do strony kontakt, edytuj, tak? I zabieramy się za edytowanie. I oczywiście nie chciałbym, żeby to było kontakt po angielsku, chciałbym, żeby to było słowo kontakt po polsku w tym momencie, tak? Słowo kontakt po polsku. No i w tym momencie mam to. I skontaktuj się z nami. Chcą Państwo dokonać rezerwacji, prosimy o kontakt na przykład. Ja taki tekst tu sobie wcześniej przygotowałem. I teraz znowu prawy przycisk myszy, wklej jako zwykły tekst, tak? I tutaj chcą Państwo dokonać rezerwacji, tak? Prosimy o kontakt na przykład w taki sposób. Oczywiście teksty, jakie tu umieścimy, to już jest kwestia no tutaj pewnych celów marketingowych i sposobu po prostu ich realizacji. Także spokojnie. No i oczywiście tutaj telefon, tradycyjnie telefon polski, 48, jakiś tam przykładowy prefiks, tak, 608. No i oczywiście adres nasz, zakopiański adres. Tutaj sobie umieścimy. Prawy przycisk myszy, wklej jako zwykły tekst. Czyli mam już stronę kontakt jakoś tam zaprojektowaną wstępnie. Daję zaktualizuj, ale strona i tutaj mamy bezpośredni odnośnik. I tutaj też chciałbym, żeby to było po prostu to polskie kontakt, tak? A nie angielskie w tym momencie, tak? Czyli tutaj mam kontakt, OK.
OK. Kontakt jeszcze raz. Kontakt, o, bardzo dobrze. O. I w tym momencie nawet mogę tutaj metodą kopii wklej, dlatego dwa razy to zrobiłem, żeby tutaj pokazać, że w tym miejscu bezpośredni odnośnik się właśnie ten link wkleja. I teraz link do strony będzie moja domena /kontakt, ok? I zaktualizuj. I oczywiście my powinniśmy sobie taki komplet tych linków do stron zgromadzić, tak żebyśmy mogli później, jak projektujemy nawigację, sprawdzamy nawigację na stronie, żebyśmy mogli sprawnie ewentualnie tą nawigację zmodyfikować. Pójdźmy dalej tutaj na tej stronie kontakt. Contact us, czyli prosimy o kontakt, czy skontaktuj się z nami. Ja sobie to prosimy o kontakt tutaj znowu wkleję. Prawy przycisk myszy wkleję jako zwykły tekst. O, będę to powtarzał, dlatego że to najsprawniej nam się wpisze zawsze w to bieżące formatowanie. I oczywiście teraz zdjęcie. To tutaj to jest identyfikator Happy Forms ID. Za chwilę za ten formularz, który ma identyfikator 3538, za jego edycję się weźmiemy i będziemy go modyfikować już według naszych potrzeb. Tutaj trzeba wiedzieć, że po prostu jest identyfikator tylko tego formularza wklejony i to wystarczy, żeby on się pojawił w odpowiedniej formie na naszej stronie. I teraz jeszcze jeden element został nam do spersonalizowania, mianowicie to zdjęcie, czyli klikamy teraz zdjęcie, zastąp, otwórz bibliotekę multimediów i ono jest w rozdzielczości 800 na 533 i musimy podobne zdjęcie, tutaj mamy podobne zdjęcie przygotowane, 800 na, tutaj jest 519, czyli około, ważne jest, żeby ta pierwsza wartość się zgadzała. I jeszcze proszę zwrócić na to uwagę, że ja tutaj dla uproszczenia po prostu te nazwy zdjęć sobie home nazywam, numer i nawet tego samego zdjęcia używam teraz, co na stronie głównej. Natomiast dobrze by było te zdjęcia nazwać tak, jak czy w nawiązaniu do treści, które są na stronie. O, w nawiązaniu do treści, które są na stronie. Tak jak nazywa się strona na przykład, tak? I tutaj od razu nazwy plików odpowiednie sobie przygotować. Ja tutaj projektowałem kurs, skupiłem się na innych rzeczach, ale warto chociażby pod przyszłe pozycjonowanie strony, chociaż ten kurs nie będzie obejmował zasad pozycjonowania, chyba że zostanie rozszerzony o dodatkowe lekcje, to pokaże przyszłość, ale w tym momencie, na razie w tym głównym nurcie kursu nie zajmujemy się pozycjonowaniem, ale ważne jest to, żeby zwrócić na to uwagę, że Te nazwy powinny być znaczące. Znaczące w stosunku do treści strony, znaczące w stosunku do nazwy strony. Wstawiam tutaj, wybierz i mam zdjęcie. A, tutaj mi się podpis tutaj zgodny z nazwą zdjęcia wkleił. Ja tutaj sobie napiszę domki bacy. Bacy. No i mam już zmodyfikowane tutaj to zdjęcie, zmodyfikowaną tą stronę kontaktową. No i teraz zobaczmy, jak to wygląda na stronie już od wyglądu użytkownika. Kontakt, proszę bardzo, otwiera się strona kontaktowa i mam już to zmodyfikowane. No i teraz prosimy o kontakt i widzimy tutaj, że mamy jeszcze do spersonalizowania ten formularz kontaktowy. Nie może być your name, email address, phone number i inne elementy. Chodzi o to, żeby to zmodyfikować, żeby to było po polsku i już to robimy. Gdzie znaleźć ten formularz kontaktowy, który wraz z motywem GeneratePress się wkleił, czy został wdrożony, o tak, tak powinienem w tym momencie powiedzieć, po prostu został wdrożony wraz z motywem GeneratePress. Gdzie go znaleźć? Idziemy tutaj znowu do menu, tak, czyli mamy logo WordPressa w lewym górnym rogu na przykład. Mam tutaj Forms i mam All Forms i mam Contact Form. I to jest ten Contact Form, o, pamiętacie identyfikator, Form ID 3538 i teraz daję Edit. I mam piękne możliwości edytowania tego w tym momencie. Contact Form i teraz tak, your name, o, mam tutaj, klikam i imię, po prostu. Imię. Imię, tak? E-mail address. No to normalnie adres e-mail, tak? Adres e-mail, tak? E-mail. Elegancko wszystko mi się od razu edytuje. Phone number, numer, czy telefon po prostu napiszę. Telefon bądź numer telefonu, tak? I wiadomość, tak? W tym momencie na przykład, czy informacja, czy pytanie. Pytanie. To już musimy zobaczyć, jak to robią inni.
I ewentualnie sobie dostosować. Myślę, że tutaj nie ma takich bardzo jednoznacznych zasad. Także w tym momencie mam te główne pola nazwane. Zobaczmy, jak to dalej wygląda. Mogę tu sobie dodać też pola, ale nie będziemy tego robić. My mamy taki główny cel, żeby po prostu jak najmniejszym wysiłkiem doprowadzić do maksymalnych efektów, bo i tak jest bardzo dużo do zrobienia w tym przypadku. Czyli idziemy setup. Setup tutaj nie będziemy zmieniać. E-mail wpisujemy nasz w tym momencie e-mail. Ja tutaj wpisałem swój e-mail jakiś w domenie mserwis. Testowałem ten formularz. Także tutaj musimy starannie, starannie wpisać nazwy. I teraz email display name to będzie Domki Bacy i you received a new message, czyli email subject, wiadomość, czy nowa wiadomość, o, nowa wiadomość. Wiadomość ze strony Domki Bacy. Domki Bacy. Domki Bacy. To będzie wiadomość oczywiście do nas, na maila naszego wysyłana, tak? No i tutaj trzeba będzie spersonalizować wasz adres, po prostu tu wpisać wszędzie, gdzie ja mam MPLeszek wpisane, tak? OK. E-mail display name Domki Bacy. To jest oczywiście mail dla was, który idzie z formularza, w związku z tym tutaj personalizacja tego maila jest częściowo dla was, częściowo dla waszych klientów, tak? I tutaj, o, nowa wiadomość ze strony Domki Bacy, tutaj sobie dam. Oczywiście trzeba to potestować wcześniej, zobaczyć, co ewentualnie, jak ten formularz działa, jakie informacje dostaje klient. O, i tutaj mam your message has been successfully sent, czyli tutaj twoja wiadomość została wysłana, czyli to jest wiadomość dla klienta. Czyli dziękujemy za pozostawienie wiadomości na przykład. Dziękujemy za wysłanie wiadomości.
Dziękujemy za wysłanie wiadomości. Ok, tutaj od razu uważajmy, żeby nie było literówek, ale na szczęście są podkreślane. Dziękujemy za wysłanie wiadomości i w tym momencie mamy tą wiadomość dla naszego klienta i na przykład odpowiemy tak szybko, jak to jest możliwe, czy odpowiemy w ciągu, nie wiem, maksymalnie 12 godzin, czy 2 godzin, w zależności od standardu obsługi, jaki oferujemy, czy mamy recepcję, czy nie, w przypadku na przykład takiego obiektu hotelowego. I teraz dam tu update już, czyli przycisk tam na górze jest przycisk update. I jeszcze zobaczę dalej messages i tutaj też tutaj bym musiał to spersonalizować. Wiadomość została wysłana na przykład. Dziękujemy. Dziękujemy. Wiadomość została wysłana. Wysłana na przykład. A tutaj jest jakiś problem, tak? Przepraszamy, proszę sprawdzić wszystkie pola na przykład. Proszę sprawdzić wszystkie, prawidłowość danych czy coś takiego. Prawidłowość podanych danych na przykład, tak? Oczywiście wcześniej możemy prawidłowość podanych danych. O, prawidłowość podanych danych, proszę sprawdzić. Wcześniej oczywiście możemy te komunikaty sobie przygotować i edytować ekstra. Ja teraz troszeczkę improwizuję, ale ważny jest efekt, tak? Już mogę dać update też od razu, ale jeszcze nie do końca, bo mam tutaj submit, czyli wyślij, tak? Czyli tu muszę zmienić na wyślij, tak? Czyli to, co jest na przycisku. Wyślij, wyślij, o, tak. I mam już wyślij, czyli przycisk mam też spersonalizowany po polsku. I jeszcze obsługa błędów. Co w momencie, kiedy pojawią się jakieś błędy, to tutaj też w tym momencie mogę sobie to opisać. Czyli coś się stało, proszę sprawdzić. Ja tutaj sobie te opisy błędów skopiuję na takie samo już. Prawidłowość podanych danych, proszę sprawdzić, tak. I daję update i zobaczę, jak ten formularz teraz wygląda, jak moja strona kontakt wygląda ostatecznie. Czyli tutaj sobie odświeżę to I mam w tej chwili tak to wygląda. Czyli prosimy o kontakt, mam po polsku wszystkie pola, mam wyślij. I teraz oczywiście trzeba by było przetestować, odebrać maila, sprawdzić, czy to wszystko działa. Ewentualnie tam sprawdzić, czy wszystkie parametry zostały prawidłowo wykonane. No i możemy cieszyć się już formularzem kontaktowym. I chciałem zwrócić uwagę, że kolejny element nawigacji, jaki powinniśmy gdzieś skopiować sobie tutaj, ja skopiuję sobie tutaj to na ściągę. Właśnie to jest link do strony kontakt, to będzie https://, podwójny ukośnik, nasza domena, ukośnik kontakt, to będzie adres naszej strony kontaktowej. Jak będziemy gdzieś później nawigację budować, na przykład ze strony głównej do strony kontakt, to trzeba będzie ten link wkleić, trzeba będzie tą nawigację spersonalizować. Zapraszam do kolejnej lekcji.